Kiedy przestałaś marzyć albo wierzyć, że marzenia się spełniają?
Dwa lata temu.
Co to był za moment?
Urodzenie dziecka i zmiana wszystkiego.
szesnaście lat związku. Skończył się.
Tak. Mhm.
Dlaczego?
Nie wiem. Naprawdę. Mm, próbowałam z Tomkiem rozmawiać czemu.
Tomek jest w twoim życiu cały czas.
Jest. Pomimo tego, że się rozstaliśmy, no to w zasadzie się okazało, że jest jedynym wsparciem w tej sytuacji, w której się znalazłam. No, mam nadzieję, że zostaniemy na takich relacjach przyjacielskich chociażby, no bo jednak łączy nas to dziecko. Ono musi mieć ojca.
Mhm.
Ja nie miałam ojca, więc...
Myślałaś sobie kiedyś, że to jest jakiś element schematu, który powtarzasz?
Tak, co prawda ja zrobiłam wszystko, przynajmniej tak mi się wydawało, żeby ten schemat przerwać.
Mhm.
Nie wiem, czemu to życie się w taki sposób układa.
Masz pretensje czasami do kogoś?
Miałam. Najbardziej pretensje mam sama do siebie zawsze. Hmm. Bo mogłam wszystko zrobić inaczej, jakoś to przemyśleć, inaczej to zbudować. No ale...
Ale dlaczego jest tak, że twoja najlepsza przyjaciółka dopiero przy okazji tego programu dowiaduje się, jak bardzo masz przerąbane? Ha?
No bo o złych rzeczach się nie powinno się mówić, tak?
A właśnie nieprawda. Powiedziałaś mi wczoraj rzecz, która mnie jakoś tak najbardziej uderzyła, że masz do siebie pretensje, że mama się nie leczy.
Tak, mam do siebie pretensje, że nie potrafię jej naprowadzić na taki tor chęci do życia. Gdzieś yy,
Ania, ale to jest choroba, to nie jest twoja mama, pamiętaj o tym. Depresja to jest straszne kurestwo.